Panie Prezydencie, Pani Marszałek, Wysoka Izbo, drodzy rodacy. Jeśli miałbym jednym zdaniem podsumować cztery lata rządów Prawa i Sprawiedliwości, rządów Zjednoczonej Prawicy, to powiedziałbym tak. Nie ma wolności bez godności. Nie ma wolności bez godności, nie ma wolności bez wiarygodności, bo to właśnie dotrzymywanie słowa, wiarygodność przełożyły się na to, że dzisiaj godniejsze jest życie polskich rodzin, godniejsza jest praca, płaca, godniejszy jest, można tak też powiedzieć, stan finansów publicznych, godniejsza jest nasza polityka historyczna, godniejsza jest nasza polityka międzynarodowa. Dzisiaj, Pani Marszałek, Panie Prezydencie, w trybie artykułu sto sześćdziesiąt dwa ustęp pierwszy składam dymisję Rady Ministrów i chciałbym również móc podsumować te cztery lata rządów Prawa i Sprawiedliwości pokrótce, bo stało się bardzo wiele. Stało się bardzo wiele dobrego na bardzo wielu polach. Zacznę od tego, co bardzo często jest przedmiotem debaty, przedmiotem dyskusji w tej Izbie. Demokracja, wolność, konstytucja, praworządność. Otóż przypomnę, w ostatnich wyborach mieliśmy rekordową frekwencję. Rekordowo niski odsetek osób, osób głosujących nieważnie, w nieważny sposób. Rekordowo szybko podane wyniki wyborów. W porównaniu do dwa tysiące jedenastego roku, kiedy głosów nieważnych w Sejmie było siedemset tysięcy, teraz tych głosów było dwieście tysięcy, ponad trzy razy mniej. A w wyborach samorządowych w dwa tysiące czternastym roku, za którymi spuśćmy może kurtynę miłosierdzia, dwa i pół miliona głosów było nieważnych. Kiedy demokracja ma się lepiej? Kiedy demokracja w lepszy sposób znajduje odzwierciedlenie w tej Izbie, w izbach sejmikowych? Kiedy jest minimalny, rekordowy w ciągu trzydziestu lat odsetek głosów nieważnych i jednocześnie rekordowa liczba głosów ważnych, bo wyższa nawet niż w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nie procentowo, ale w, w liczbach bezwzględnych. Te osiemnaście i pół miliona świadczą o tym, że demokracja ma się tak dobrze, mogę powiedzieć, jak nigdy wcześniej. Bo czymże jest właśnie demokracja, jak nie, właśnie, jak nie prawem i jednocześnie wiarą w to, że oddany głos się liczy, ma znaczenie. A więc idąc dalej, patrzymy, jak się ma wolny rynek, wolność, gospodarka. Przez te cztery lata działo się tutaj bardzo, bardzo wiele. I jedna kwestia, która zwróciła moją uwagę w międzynarodowych badaniach, kwestia optymizmu Polaków, gdzie prawie sześćdziesiąt procent Polaków powiedziało, że wierzy w to, że ich dzieci będą żyły w lepszych warunkach niż oni sami. I to był piąty wynik na świecie i pierwszy wynik w Europie. Pierwszy wynik wśród wszystkich państw rozwiniętych. Co się stało takiego w ciągu czterech lat, że z narodu pesymistów w dwa tysiące piętnastym roku, w podobnych badaniach, zamieniliśmy się w naród optymistów? To trochę retoryczne pytanie, ale działo się bardzo wiele. Działo się bardzo wiele w obszarze chociażby budowy miejsc pracy. Miejsc pracy utworzonych zostało tak wiele, że dzisiaj na pytanie o to, czy czujesz się bezpiecznie na rynku pracy, prawie sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt osiem procent odpowiada tak, czuję się bezpiecznie. Cztery lata temu było to osiem procent. To jest jedna z przyczyn zasadniczej zmiany podejścia również do państwa, również do demokracji, bo Polacy po raz pierwszy w tak szerokim zakresie, dodam to, żeby atmosfera dalej była tak spokojna jak do tej pory, po raz pierwszy w tak szerokim zakresie uwierzyli, że wsparcie państwa jest możliwe i wsparcie państwa ma sens. Ta rewolucja godności jednocześnie została potwierdzona przez międzynarodowe instytucje. To także przełożyło się na wiarę w wolny rynek, system wielopartyjny. Ze wszystkich krajów bloku wschodniego, bloku postkomunistycznego, Polacy wyrażają się najbardziej pozytywnie o wielopartyjnym systemie, o gospodarce rynkowej również, co może dziwić społeczności takie jak czeska, węgierska, już nie mówiąc też o innych, bardziej na południe położonych krajach, dużo bardziej sceptycznie wypowiadają się na temat takiego systemu. A więc i to poprawia się, poprawiło się w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. A więc świadczy to o tym, że właśnie w czasach naszych rządów przez te poprzednie cztery lata mieliśmy do czynienia z rozkwitem wolności, z rozkwitem demokracji.
Szanowni Państwo, odnieśliśmy bardzo wiele sukcesów. Instytucje międzynarodowe, takie jak Bank Światowy, podkreślają wagę i sukces naszego nowego modelu gospodarczego, nowej polityki strukturalnej, nowej polityki przemysłowej. Międzynarodowy Fundusz Walutowy zalicza polską gospodarkę do dwudziestu dwóch i postępujących w tym rankingu w górę w hierarchii gospodarek najwyżej rozwiniętych i największych gospodarek na świecie. A O E C D mówi o tym, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym wśród wszystkich trzydziestu sześciu gospodarek O E C D Polska będzie na pierwszym miejscu co do wzrostu gospodarczego. Ta rewolucja godności jednak, ona nie stała się przypadkiem, ona nie stała się sama z siebie. Ona była wynikiem wielu wysiłków, wielu polityków, którzy wcześniej przed nami hołdowali takim wartościom, wartościom solidarnościowym, na czele z prezydentem Lechem Kaczyńskim, który, którego ideały wyznaczały naszą drogę. Ale również ta droga była skutkiem przygotowania wielu zmian, wielu zmian w gospodarce i czasami wydaje się, że to, co jest tuż blisko oczu, najbliżej naszych oczu, jest takie najbardziej mm, oczywiste, ale zarazem często potrafimy to przeoczyć. I tak można powiedzieć, tak można skomentować naszą politykę społeczną, naszą politykę dla społeczeństwa, bo dzisiaj pięćset plus wydaje się projektem banalnym, banalnie prostym, oczywistym, ale przecież wiemy doskonale, w jakich okolicznościach był on wdrażany, wdrażany. Wiemy, jak wiele dobrego zrobił dla likwidacji ubóstwa, dla zmniejszenia nierówności, dla poprawy całej gospodarki, dla wyrównania szans, wielu szans milionów polskich rodzin. To, to działanie, któremu w dużym stopniu zawdzięczamy również nasze wielkie zwycięstwo, wielkie zwycięstwo trzynastego października miesiąc temu. I patrząc na różne dziedziny życia, warto podkreślić, że także w tych, których reformowanie, zmiany muszą z natury rzeczy dotyczyć wielu kadencji, odnieśliśmy wiele sukcesów. Na przykład w obszarach, które często przez przedsiębiorców są wskazywane jako problematyczne. Przedsiębiorcy nie lubią biurokracji, nie lubią ustaw, nie lubią zmian ustaw. Posłużmy się jedyną, najpoważniejszą agencją audytorską w tym zakresie, Grant Thornton, która przedstawia liczby stron ustaw przyjmowanych. W czasach wcześniejszych średnio było to dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy stron. Teraz jest to piętnaście do dwudziestu tysięcy stron, a więc ograniczyliśmy biurokrację.
Przedsiębiorcy nie lubią kontroli skarbowych. W dwa tysiące piętnastym roku tych kontroli skarbowych było trzydzieści pięć tysięcy. W dwa tysiące osiemnastym było o połowę mniej. To są oficjalne dane. Chcę też w tym miejscu, szanowni państwo, podziękować w szczególny sposób naszym skarbowcom, Krajowej Administracji Skarbowej, bo ona dzisiaj podlega bardzo szczególnym atakom. Jest próba obniżenia jej morale, a do interesu całej Wysokiej Izby, w interesie całego narodu polskiego jest to, żeby tak nie czynić. Dlatego, że doskonale wiecie, szanowni państwo, że w wielkiej organizacji uderzenie w jej morale rzeczywiście przyczynia się trochę z odro- pewnym odroczeniem do zmniejszenia jej efektywności. Ale przecież nie chodzi wam o to, żeby z powrotem mafie VAT-owskie potrafiły realizować swoje interesy. I dlatego chcę gorąco podziękować wszystkim skarbowcom z Krajowej Administracji Skarbowej. To wasze wielkie dzieło. Nie dajcie sobie wmówić, szanowni państwo, nie dajcie sobie wmówić, drodzy rodacy, że w wielkiej organizacji każdy, kto zarządzał taką, wie doskonale, że zawsze znajdzie się kilka czarnych owiec, kilka osób, które są nieuczciwe. I kto wyeliminował tę nieuczciwość? No właśnie Biuro Informacji Wewnętrznej powołane w ramach Krajowej Administracji Skarbowej. A więc wielki wysiłek tej organizacji spowodował tę gigantyczną różnicę. Te, to, szanowni państwo, to, Wysoka Izbo, że w latach dwa tysiące dziewiątym, dziesiątym, jedenastym, piętnastym byli, dreptaliśmy w miejscu. V A T, V A T, główne źródło dochodów do budżetu, był na poziomie sto dziesięć do stu dwudziestu mniej więcej miliardów złotych. Ile jest teraz w ostatnich latach? sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu miliardów. sześćdziesiąt miliardów więcej. To jest ten, to jest ten game changer. Nie pracujcie, drodzy państwo, w tej intencji po to tylko, żeby dogryźć komuś. Nie pracujcie na rzecz interesów różnych nieuczciwych przestępców. Robicie, niektórzy robią to pewnie mimochodem, robią to jakby nie zdając sobie w pełni sprawy z tego, jaką krzywdę robią całej Polsce. Ale ja z, raz jeszcze chcę podziękować i pochwalić Krajową Administrację Skarbową za wspaniałe dzieło, za to, że zrobiliście to państwo, za to, że potrafiliście zastosować takie instrumenty, żeby podnieść nasz poziom, poziom jakości systemu podatkowego w Polsce do niebywałych, nierejestrowanych wcześniej wyżyn. To przy was ten legendarny Eliot Ness to właściwie gasnąca, blednąca gwiazda. Bardzo wam za to wszyscy skarbowcy dziękuję. Wysoka Izbo, Wysoka Izbo, chciałbym też przejść do paru innych bardzo ważnych, kluczowych dziedzin naszego życia. Służba zdrowia. Cztery lata, wielkie zmiany. Zacznijmy od tego, o czym każdy mówi w kontekście służby zdrowia. Wydatki na służbę zdrowia. Przez cztery lata wzrosły z siedemdziesięciu miliardów do stu sześciu miliardów. To ponad pięćdziesiąt procent. Nigdy nie było takiego przyrostu. Nie chcę wymieniać wszystkich wielkich programów onkologicznego, kardiologicznego, siedemdziesiąt pięć plus, bo nie tutaj miejsce na to w tym krótkim, podsumowującym wystąpieniu, ale pula środków wypracowane, wypracowana na stopniową poprawę warunków służby zdrowia, przyznacie Państwo, jest imponująca. Samorządy. Kolejki, kolejki również się skróciły po raz pierwszy. Endoprotezy, endoprotezy i zaćmy. W innych przypadkach zatrzymaliśmy wzrost kolejek. Przejdę do innego obszaru, samorządy. W samorządach, szanowni państwo, zarejestrowaliśmy z tytułu podatku P I T i C I T. C I T mimo obniżki z dziewiętnastu na dziewięć procent dla małych i średnich polskich firm. Zarejestrowaliśmy przyrost przez cztery lata w wysokości dwudziestu miliardów złotych. Przez poprzednie osiem lat było to dwanaście miliardów złotych. A więc ceteris paribus, ta różnica to jest około trzykrotna. Trzykrotna na korzyść rządów Prawa i Sprawiedliwości. Tyle więcej dostają samorządy z centralnego budżetu. To nie jest zasługa samorządów, jeśli mogę tak powiedzieć. Zasługi są ogromne, różne inne. Kochamy samorządy, ale to jest zasługa naszych dobrych rządów. I mogę porównać też poszczególne miasta. Kraków w ciągu trzech lat, czterech lat przyrost tytułu C I T i P I T czterdzieści sześć procent. W czasach Platformy Obywatelskiej około dwadzieścia dwa procent. A więc to jest ta jakościowa różnica. Oświata, następna dziedzina tak ważna. W oświacie, szanowni państwo, jak widzicie, posługuję się tutaj tylko nagimi faktami, twardymi danymi finansowymi, bo je najtrudniej jest kwestionować. Za chwilę można zajrzeć na strony samorządów, Ministerstwa Finansów i można je zweryfikować. Oświata.
W roku dwa tysiące piętnastym czterdzieści i pół miliarda, w roku dwa tysiące dziewiętnastym czterdzieści siedem i pół miliarda, w roku dwa tysiące dwudziestym prawie pięćdziesiąt miliardów, czyli dziesięciomiliardowy wzrost. W czasach naszych poprzedników przez cztery lata wzrost to trzy i pół miliarda. W jednym roku, szanowni państwo, teraz następuje przyrost właśnie też o trzy i pół miliarda. A więc wielka jakościowa zmiana. Poprawa również zarobków właśnie nauczycieli. Reforma gimnazjów, którą obiecaliśmy i którą zrealizowaliśmy. To wielka zmiana, którą też trzeba podkreślić w kontekście oświaty. Teraz krótko o drogach, o kolejach. Szanowni Państwo, tutaj dla małych i średnich miast dokonaliśmy zmiany rewolucyjnej. Spytajcie, każdy z was pochodzi siłą rzeczy z jakiegoś województwa. Spytajcie w tych województwach o wnioski, czy były jakieś odrzucone z powiatów i gmin. Takie wnioski, które były odrzucone, były w minionych latach. Teraz, w tym roku, na skutek wielkości naszego programu, sześć miliardów złotych tych wniosków nie odrzucaliśmy. Wnioski zostały zaakceptowane. Wielki nowy program rozwoju kolejnictwa w Polsce. Odbudowa linii kolejowych między mniejszymi miastami Łuków, Parczew, Głogów do Leszna przez Wschowę, Czeremcha, Hajnówka, Kielce, Busko-Zdrój. Również Lubin na przykład, miasto sześćdziesięcioośmiotysięczne, które nie miało dostępu do, do kolei, dzisiaj ma ten dostęp.
Premierze, panie premierze, panie premierze, przepraszam, panie premierze, przepraszam. Bardzo proszę zmierzać ku końcowi, bo już przekroczyliśmy o dwie i pół minuty czas. Dobrze? Bardzo proszę.
Więc zmiany w kolejnictwie są zasadnicze. Proszę pozwolić mi pokazać jej je na pewnej jednej ciekawej liczbie, która tutaj chyba nie padała jeszcze. Otóż w przypadku miejscowości, miast, w których zatrzymuje się pociąg P K P Intercity. Wcześniej, pięć, cztery lata temu było to dwieście dziewięćdziesiąt sześć miast. Dzisiaj od tego rozkładu jazdy w grudniu będzie to cztery, czterysta pięć miast, a więc o jedną trzecią więcej. Szanowni Państwo, nie ma co sobie z tego kpić. Z dwustu dziewięćdziesięciu sześciu na czterysta pięć. To jest znakomity postęp, to jest wielka zmiana. W ponad stu miastach w Polsce będzie się zatrzymywał pociąg. To wielka zmiana na rzecz zmniejszenia wykluczenia, dostępu mieszkańców do kolei. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, Wysoka Izbo, jest wiele jeszcze dziedzin życia. Chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim ministrom, wszystkim parlamentarzystom, które, którzy też nie dostali się do tej, do tej kadencji parlamentu, za wielkie wsparcie. Pod nieobecność chciałbym podziękować pani premier Beacie Szydło. Dziękuję bardzo. Pani premier, dziękuję wszystkim ministrom i parlamentarzystom. W te czte-, przez te cztery lata dokonaliśmy też wielkiej zmiany w polityce godnościowej, w polityce historycznej. Wiemy doskonale, jak ważna jest soft power. We współczesnym świecie ona jest czasami nie mniej ważna, ta miękka siła, która zależy od tego, jak nas postrzegają, czy potrze-, potrafimy walczyć o prawdę historyczną, jest nie mniej ważna od twardych parametrów gospodarczych czy militarnych. I tutaj nastąpiły zasadnicze zmiany. Kiedy patrzę, sięgam myślami wstecz, patrzę na wspaniałe momenty, jak obchody stulecia odzyskania niepodległości, osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, wystąpienie prezydenta Niemiec. Zasadnicza zmiana w postrzeganiu Polski, zasadnicza zmiana w postrzeganiu prawdy historycznej. To daje nam niesamowitą siłę, siłę na przyszłość, ponieważ od tego zależeć będzie w ogromnym stopniu również, jak będziemy potrafili realizować nasze interesy w przyszłości, nasze interesy w Unii Europejskiej.
Dziękuję, panie premierze.
Nigdy też,
Panie premierze, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
nigdy też, szanowni państwo, zmierzam do końca.
Panie premierze, panie premierze. Państwa proszę, panie premierze, przepraszam, panie premierze, proszę jednym zdaniem, bo już ponad pięć minut mamy przekroczony czas, a mamy jeszcze Senat do szesnastej, więc bardzo bym prosiła, panie, panie premierze, kończące zdanie, dobrze?
Nigdy też, szanowni państwo, szanowni państwo, nigdy też nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi nie był taki, nie był taki mocny jak dzisiaj. Kończąc, chcę powiedzieć tak. Rzadko kiedy rządzący, odchodzący rząd może powiedzieć tak. Skarbiec jest w dobrym stanie. Ludzie mają pracę. Granice są bezpieczne. Polacy z optymizmem patrzą w przyszłość. Jeszcze chwileczkę, bardzo proszę o spokój. Ostatnia, ostatnia minuta. Myślę, że możecie Państwo sobie na to pozwolić. Szanowni Państwo, chcę na koniec podzielić się z Państwem taką osobistą refleksją. Taką osobistą refleksją. Dzisiaj jest dwunastego listopada, równo cztery lata temu. Równo cztery lata temu Marszałek senior poprzedniej kadencji świętej pamięci Kornel Morawiecki wygłaszał swoje przemówienie i zadał tam kilka pytań. Zapytał, czy będziemy w stanie zmniejszyć obszary biedy, czy dla ambitnych ludzi damy im szansę realizować ich aspiracje, ich talenty, czy zapewnimy, że bohaterowie Solidarności będą uczczeni. I cóż możemy ci powiedzieć, że dzisiaj po tych czterech latach na pewno jeszcze nie wszystko, ale bardzo wiele zrobiliśmy. Uczyniliśmy bardzo dużo, żeby Polska była lepsza. Dlatego w ślad za słowami Stanisława Thugutta z P S L Wyzwolenie, który powiedział: idziemy w daleką drogę. Nie dotrzemy tam, gdzie jest kres tej drogi, bo idziemy w pewnej sztafecie. Jeżeli niektórzy z nas nie dotrą, to będziemy ciepło tych ludzi wspominać. Ale my musimy iść dalej. I ja, szanowni państwo, też chcę tak podsumować. Jesteśmy w pewnej sztafecie. Chcemy iść dalej, chcemy iść dalej ku lepszej, sprawiedliwszej Polsce. I idziemy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze.